W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kto czyta, niech rozumie. To jest fragment z dzisiejszego fragmentu Ewangelii. W ostatnich dniach listopada Kościół Święty poleca w brewiarzu, ale także w lekturze indywidualnej czytanie proroków mniejszych. Nie są oni tak nazwani, ponieważ mniej znaczą, ale ponieważ ich księgi zawierają relatywnie mniej tekstu, mniej wersów, a także również dlatego, że redaktor Biblii po prostu ich umieścił dalej w chronologii Pisma Świętego. Podobnie rzecz ma się z listami świętego Pawła. Jeżeli weźmiemy dowolną wersję Pisma Świętego, to w Nowym Testamencie listy świętego Pawła są ułożone od najdłuższego do najkrótszego. I ciekawe jest w tym wszystkim to, że kiedy weźmiemy wszystkie księgi prorockie, jeżeli weźmiemy rozpiętość czasową, te kilka wieków, na przestrzeni których te księgi były spisywane, to możemy zauważyć, że te księgi zachowują jedność. I oczywiście może się wydawać, że jest ciężko podsumować księgi, które znajdują się na takiej przestrzeni czasowej. Jednak ze względu na to, że autorem Pisma Świętego jest Pan Bóg, a jak mówi Psalm dziewiętnasty, Słowo Pańskie trwa na wieki, to rozumiemy, że Pismo Święte w przekazie prorockim również musi zachowywać jedność. Również kiedy spojrzymy na człowieka, który ma naturę zranioną, który w pewnym sensie w swoich błędach jest bardzo powtarzalny, to rozumiemy, że ten przekaz prorocki, który składa się bardzo często z napominania, z upominania, z wypominania grzechów, też jest całkiem do siebie podobny. Lektura, lektura indywidualna tekstów Pisma Świętego y, może czasami nastręczać nam problemów. Możemy wielu rzeczy nie rozumieć. Dlatego też warto się wyposażyć w taki uniwersalny, uniwersalny klucz do rozumienia Pisma Świętego. Oczywiście pamiętamy o ojcach Kościoła, którzy mieli ten dar do tego, żeby w sposób właściwy interpretować Pismo Święte. Również patrzymy na to, jak dany fragment Pisma Świętego jest umiejscowiony w tradycji, jak jest używany w liturgii, jak jest używany przez Urząd Nauczycielski, przez magisterium.
Tym niemniej jednak w lekturze indywidualnej warto wziąć pod uwagę pewien średniowieczny, ułożony w języku łacińskim wiersz. Litera gesta docet, qui credas allegoria, moralis qui tagas, quo tendas anagogia. Litera uczy o czynach, o dziełach, alegoria tego, w co wierzyć, moralność przekazuje, co mamy czynić, a anagogia, jaki jest cel, dokąd zmierzamy. Anagago to znaczy wprowadzać kogoś wyżej, doprowadzać kogoś wyżej. To jest właśnie, nie ma tutaj jakiejś wielkiej tajemnicy w tym słowie. Każdy fragment Pisma Świętego zatem ma te cztery wymiary. Ma sens dosłowny, przenośny, to znaczy odnoszący się do Pana Boga, do Królestwa Niebieskiego. Sens moralny, pouczający nas o tym, co jest dobre, a co złe, oraz ten, który pokazuje nam, w którą drogę iść do zbawienia. W tym kluczu należy rozważać nam każdy fragment Słowa Bożego. O czym jest, co mówi o Panu Bogu, co należy robić i dokąd zmierzać. I w tym kontekście, kiedy czytamy Księgi Proroków Mniejszych, można zauważyć, że prorocy z uporem maniaka wykonują swoją trudną misję, niewdzięczną, napominając naród wybrany, aby się nawrócili. W porę i nie w porę. Co Pan Bóg każe, to robią. Oczywiście patrzymy na przykład Jonasza, który się opierał, i na przykład Jeremiasza, który również się opierał, bo oni zdają sobie sprawę, że to jest misja bardzo trudna. Prorocy wreszcie przepowiadają tragedię. Przepowiadają sąd Boży nad czyniącymi nieprawość. Bardzo często bazując na bieżących wydarzeniach. Kiedy widzimy osobę, która źle postępuje, to możemy powiedzieć, jeżeli tak dalej będziesz czynił, to źle skończysz. Również prorocy domagają się sprawiedliwości. Przeklinają te ludy, przeklinają te ludy, które stały się ciemiężycielami dla ludu wybranego. Oczywiście ciemiężycielami opatrznościowymi, tym niemniej jednak nie znosi to z nich odpowiedzialności. W księdze Amosa w pierwszym rozdziale, w ósmym wersie możemy przeczytać, że zginie reszta Filistynów. Jest to, można powiedzieć, jakby podsumowanie ksiąg prorockich. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli weźmiemy słowo Filistyni, to w języku hebrajskim, w języku greckim również znaczy ci inni, ci spoza przede wszystkim. Czyli ci, którzy nie należą do narodu wybranego, ci zginą. To jest, to jest przesłanie proroków.
I widzimy, że to podsumowanie jest aktualne dzisiaj. To ciekawe też, że słowo Filistyni zostało użyte przez Rzymian jako nazwa prowincji. Do dzisiaj zresztą tamten teren nazywamy Palestyną. Właśnie Palestyna bierze się od słowa Filistyni. Wiemy dzisiaj, że proroctwo, to przesłanie proroków jest aktualne, jest jak najbardziej aktualne. Ci, którzy nie należą do wybranych powszechnego Nowego Przymierza w drogocennej krwi naszego Zbawiciela, ci zginą. Tylko przynależność do duszy Kościoła daje życie. Jest to jak najbardziej aktualne. I o ile prorocy na podstawie wydarzeń przeszłych i obecnych interpretują rzeczywistość, głoszą Słowo Boże, też oczywiście przepowiadają, o tyle Pan Jezus w dzisiejszym fragmencie Ewangelii mówi przede wszystkim o przyszłości. To jest w Piśmie Świętym taki rodzaj apokaliptyczny, czyli apokalipt to znaczy odsłaniać. Jest zasłona i ktoś na chwilę odsłania zasłonę. Mówi to, co się wydarzy, czyli mówi o przyszłości, zapowiada coś. Oczywiście punktem wyjścia dla Pana Jezusa są słowa, słowa yy, uczniów, którzy mówią: zobacz, jaka piękna świątynia, jaka wspaniała. Patrzą z daleka, mówią, Pan Jezus mówi, nie zostanie z tego kamień na kamieniu. I w dzisiejszym fragmencie Ewangelii Pan Jezus przepowiada dwa wydarzenia. Na podstawie właśnie tego fragmentu Ewangelii zobaczymy właśnie nad czym te cztery znaczenia, jak można te cztery znaczenia Pisma Świętego zastosować do danego fragmentu. Otóż sensem dosłownym właśnie są te dwa wydarzenia. Pierwsze to jest zburzenie Jerozolimy, które wydarzyło się już w siedemdziesiątym roku, oraz koniec świata. Koniec świata, który jest związany jednocześnie z przyjściem Syna Człowieczego. Sens przenośny, czyli alegoria, jest w tym przypadku odwrotna. I mówi o niej sam Pan Jezus osobiście. Mówi: niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Tak jak widzimy rzeczywistość przemijalną, to co się dzieje, że jest nietrwałe, że jest przemijalne, tak z rzeczywistością, która nadejdzie po końcu świata, będzie na odwrót, będzie wieczna. Jeżeli chodzi o sens moralny, wyraża to Pan Jezus trochę dalej, jeżeli pójdziemy w tekście w Piśmie Świętym, w wersecie czterdziestym drugim rozdziału dwudziestego czwartego Ewangelii Mateusza. Mówi: czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. To należy przede wszystkim robić.
Również jest on zawarty w słowach nie wierzcie. Nie wierzcie wtedy, kiedy ktoś będzie wam mówił, oto tutaj, oto tam. Oto teraz jest tutaj taki wspaniały yy, ksiądz. Oto teraz tutaj jest takie miejsce objawień. Tutaj się właśnie ludzie gromadzą. Oto teraz tu się wydarzyło coś cudownego. Nie wierzcie, nie chodźcie tam. Dlatego Kościół przykłada tak wielką wagę do oceny jakichś wydarzeń nadzwyczajnych. Można powiedzieć, bada drobiazgowo każde wydarzenie. Czy nie ma tam czegokolwiek, co miałoby jakieś oznaki czegoś złego. Dlatego, że wielu już było zwiedzonych. Wielu było takich, którzy przez właśnie bieganie tu i tam odeszli od prawdziwej wiary albo nie dali się przez prawdziwą, prawdziwy wyraz wiary pociągnąć. Gdy bowiem zacznie się koniec świata, co mamy robić? Mamy nabrać ducha i podnieść głowy, bo zbliża się nasze odkupienie. Tak w tekście równoległym czytamy w Ewangelii według świętego Łukasza. Tak, drodzy wierni, taka jest właśnie postawa osoby wierzącej. Jest to postawa nadziei i ufności pokładanej w naszym Panu. Nie możemy dać się przelęc przez wydarzenia, które nadchodzą, przez różnego rodzaju katastrofy, przez jakieś wydarzenia nadzwyczajne. Wtedy właśnie, kiedy takie rzeczy się dzieją, wiemy, że zbliża się nasze odkupienie. Zapewne i dzisiejsze niszczenie Palestyny może być w pewnym sensie znakiem wypełnienia się proroctwa Amosa. Różnego rodzaju trzęsienia ziemi, spadające gwiazdy, ucisk chrześcijan, bardzo często podobny do tego ucisku, jaki zgotowali Żydom w siedemdziesiątym roku Rzymianie. Też te wszystkie wydarzenia zwiastują czasy ostateczne. Jednak tak jak drapieżny ptak, właśnie orzeł, w innych tłumaczeniach sęp, szukający padliny, pojawia się nie wiadomo kiedy. Nie wiadomo skąd otrzymał informację, że to teraz tutaj będzie coś do jedzenia, to teraz tutaj trzeba polować. Tak będzie właśnie z dniem ostatecznym. Dlatego musimy być nieustannie gotowi, by wobec tych najstraszniejszych wydarzeń, które nadejdą, aby wobec nich zachować nadzieję. Ta nadzieja, nawiązując do czytanego fragmentu listu do Kolosan, bierze się właśnie ze świadomości odpuszczenia grzechów, odpuszczania grzechów również w sakramencie pokuty, odpuszczania grzechów przez krew naszego Zbawiciela oraz, przez, oraz z przynoszenia dobrych owoców poprzez pełnienie dobrych uczynków. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.